To już nasze drugie spotkanie. Bardzo się cieszę, że mogę Was gościć właściwie u siebie w domu, w Pelplinie, na ulicy Kanonickiej. Jesteśmy w kaplicy, gdzie zwykle odprawiam mszę świętą wtedy, kiedy jej nie odprawiam jeżdżąc gdzieś po diecezji. Kaplica, jak się okazuje, chociaż mała, jest bardzo pojemna. Naprawdę serdecznie witam wszystkich, którzy podjęli ten wysiłek uczestnictwa w rekolekcjach, które są takim dobrym początkiem Wielkiego Postu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rekolekcje podejmują tematykę, tak jak powiedzieliśmy sobie wczoraj, bardzo wymagającą, bo pytamy się o sumienie, o sumienie. A więc myślę, że gromadzić będą tych, którzy nie chcą żyć bezmyślnie, którzy chcą wiedzieć skąd, dokąd tak naprawdę zmierzają. Ludzie, którzy nie boją się pytań dotyczących sumienia, to ci, którzy chcą tak żyć, by ten czas nam po prostu nie przelatywał przez palce. Mamy takie pragnienie, by każdy z nas wiedział, że to, co robimy, ma, ma sens. Przede wszystkim ludzie sumienia to ci, którzy mają świadomość Kościoła, współtworzą Kościół, Kościół, który pielgrzymuje, pielgrzymuje przez doczesność. I ten Kościół współtworzą ludzie, którzy wiedzą, że przecież absurdalna byłaby teza, że wędrujemy z nicości do nicości, z absurdu do absurdu, ale jednak wędrujemy od tego, który jest źródłem istnienia, który jest miłością, który szanuje naszą wolność i kiedyś w nim się zadomowimy. Dlatego chcemy jak najlepiej wykorzystać czas tej wędrówki. Kiedyś zadomowimy się wspólnie właśnie w tym, od którego wyszliśmy, który zaprasza nas do swojego pewnie niewyobrażalnego, nie dającego się ująć w żadne słowa życia wewnętrznego Trójcy Przenajświętszej. To będzie niebo, to jest coś niewyobrażalnego. Ale Bóg, który nas kocha, pragnie, byśmy wspierali się wzajemnie tutaj, tworząc rzeczywistość Kościoła. I w tej wędrówce potrzebujemy właśnie takich doświadczeń. Popatrzcie, jesteśmy w małej kaplicy, ale tak naprawdę potrzebujemy tego wchodzenia do pokoiku, o którym była mowa na początku Wielkiego Postu. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca, który jest w ukryciu. A więc dokładnie to czynimy. Jesteśmy w tej izdebce, w małej kaplicy. Po co? Po to, by popatrzeć w oczy Ojcu Niebieskiemu. To jest bardzo potrzebne. Kochani, popatrzcie, jak pięknie rozwijają się dzieci. Dzieci patrzą z, z taką ufnością, miłością w oczy swojej mamie, tacie. Oczy mamy i taty są dla nich formą sumienia. Dziecko z miejsca wie, że jest akceptowane, że spotkało się z uznaniem, że mama się bardzo cieszy, albo że się po prostu martwi. Dzieci nieraz rodziców bardzo próbują. Ale oczy rodziców dla dzieci są formą ich sumienia.
Z nami jest dokładnie tak samo, jesteśmy dorośli, ale wchodzimy do izdebki naszego serca po to, by popatrzeć w oczy Ojcu Niebieskiemu. Bardzo tego potrzebujemy, to jest istotą duchowości. To jest patrzenie w oczy tego, który mówi nam prawdę o nas w taki sposób, by nas motywować do rozwoju, do podejmowania twórczych inicjatyw. Kochani, dzisiaj chcemy sobie zadać trudne pytanie. Nie chcemy od nich uciekać. Dlaczego często dzieje się tak, że wielu ludzi, również z naszego środowiska, być może my mamy ten problem, no lękamy się tej izdebki. Unikamy pod różnymi pretekstami tego patrzenia w oczy Ojcu Niebieskiemu. Pewnie wiele tutaj jest odpowiedzi, niektóre są może banalne. Może po prostu jest tak, że idziemy najczęściej po najmniejszej linii oporu. Tak właśnie myślą ludzie niedojrzali. Jak mogą zrezygnować z jakiegoś przedmiotu w szkole, to po prostu czynią to. I gdy możemy zrezygnować z modlitwy, która przecież jest wymagająca, wymaga od nas jakiegoś twórczego wysiłku, to wielu ludzi po prostu to czyni. Mamy problem właśnie z krótkowzrocznością. Dzisiaj ludzi interesuje to, co związane jest z tym, co można dotknąć, z doznaniami. Natomiast modlitwa, zwłaszcza dla wielu ludzi młodych, jest rzeczywistością bardzo z czasem abstrakcyjną, wtedy, kiedy nie widzieli swojej mamy, taty na kolanach, poważnie traktujących troskę o relację z Bogiem i sami tę troskę porzucają. I jeżeli rzeczywiście ktoś przez całe lata nie wchodzi do tej izdebki, jest to człowiek bardzo bezdomny duchowo. To jest człowiek, który ma wielki problem, żeby spojrzeć w oczy niebieskiemu Ojcu, bo przecież lęka się tych oczu, bo no właśnie, bo może wyczytać prawdę nie zawsze wygodną o sobie. Najczęściej taką e, przyczyną związaną e, z tym, że nie interesuje nas ta izdebka, jest rzeczywistość, w której jesteśmy zanurzeni. Rzeczywistość, która dla naszego pokolenia bardzo prędko się zmienia, ona jest dynamiczna. My jeszcze pamiętamy może takie czasy, które nie były tak kolorowe. Technika jeszcze nie była tak rozwinięta, natomiast młodzi ludzie zanurzeni są w globalnej wiosce i chcą dotrzymać kroku tym, do których chcą się upodobnić. Ich marzeniem jest to, żeby być tak jak oni, jak globalni wieśniacy. I to jest ich rzeczywiście yy, pewnie pragnienie, może niezbyt ambitne, ale, ale, bardzo, ale bardzo powszechne. Niedawno robiłem zakupy, też trzeba takie rzeczy robić i Grzecznie stałem w kolejce do kasy. Tam naprawdę taka starsza pani, widać było sporo zmarszczek na jej twarzy, była kasjerką, ale przede mną byli ludzie, no, którzy rzeczywiście pasują do tego określenia globalnych wieśniaków. Bardzo krzykliwie byli ubrani, krzykliwie się zachowywali. Ich język no nie, pewnie był dosyć prosty, jeśli idzie o zasób słów, ale, ale był okraszony wyrażeniami, które miały pewnie udowodnić, że naprawdę są wielkoświatowi, ale było bardzo przykre, jak potraktowali tę sklepo, tą kasjerkę. Rzeczywiście widać było, że odnoszą się do niej niemalże jak do służącej, że w sposób taki bardzo pretensjonalny tutaj się do niej odnosili. Gdy była moja kolejka, ta pani grzecznie mnie zapytała, no a skąd tutaj pan wybrał taki stołeczek, bo taki sto, sosnowy stołeczek kupiłem. Ja mówię, no on jest taki bardzo prawdziwy, on może do różnych celów służyć, a ja już dawno nie widziałem właśnie czegoś, co jest z prawdziwego drzewa zrobione. Wie pan, rzeczywiście dzisiaj nic nie jest prawdziwe, powiedziała ta kasjerka. Dzisiaj nawet ludzie są nieprawdziwi, tacy plastykowi. Ta kobieta pewnie miała zmysł obserwacji, powiedziała to, co też pewnie widzimy. Żyjemy pośród ludzi, to są nieraz nasi znajomi, którzy się zachłysnęli globalną wioską i właśnie w tym kierunku zmierza ich serce. W kierunku pewnie tak naprawdę budzącym smutek, bo przecież nikomu nie życzymy, by szczytem marzeń było to, by dorównać wszystkim globalnym wieśniakom. Najczęściej jednak mamy problem z troską o relację z Bogiem, z, z tym patrzeniem w oczy Ojcu Niebieskiemu, który nas kocha, wtedy, gdy wchodzimy w bałagan moralny. Pewien ksiądz opowiadał, że miał szafarza, naprawdę chłop był pod każdym względem poukładany, piękna rodzina, ale w pewnym momencie on zaczął w dyskusję wchodzić na temat Kościoła, na temat prawa do szczęścia, na temat nierozerwalności małżeństwa. Nagle miał mnóstwo wątpliwości i prędko się okazało, że on się po prostu związał ze swoją sekretarką. Dopuścił się czynu, który po prostu wprowadził pewien zamęt do jego życia. I mechanizmy obronne się niezwyczajnie w świecie włączają. Wtedy nic nie jest wygodne. Rodzina jest instytucją przestarzałą, Kościół jest czymś absolutnie nie do zaakceptowania. To się dzieje wtedy, kiedy my akceptujemy bałagan moralny w nas. I tak pewnie jest z każdym wchodzeniem w jakikolwiek nieporządek. My mamy wiele różnych słabości, możemy wejść w różne sytuacje, w których okazuje się, że jednak jesteśmy uzależnieni od czegoś, za dużo alkoholu, albo w relacjach naszych nie ma jakiejś przejrzystości i wtedy boimy się spojrzeć temu, o którym wiemy, że nas kocha, bo boimy się tego spojrzenia, które będzie po prostu demaskowało naszą żałosną słabość.
Kochani, niezależnie od tego, co jest powodem omijania wzroku Ojca Niebieskiego, konsekwencje są podobne. Ten pokoik sumienia staje się ruderą. Właściciel tego pokoiku staje się człowiekiem po prostu zakłamanym. Traci szacunek do samego siebie. Zakłamanie, obłuda, hipokryzja to najwięksi wrogowie sumienia. Wystarczy otworzyć Ewangelię. Jezus, gdy spotykał się z obłudą, używa bardzo mocnych słów. Jezus nie gorszył się, gdy spotykał się z grzesznikami. Patrzył z miłością na prostytutkę, która chciała się nawrócić, na zdrajcę Mateusza, który pozwolił sobie spojrzeć w oczy. Jezus nie bał się grzeszników. Jezus y, przeżywał bardzo mocno sytuację, w której spotykał się z hipokrytami. I tutaj używa bardzo mocnych słów, ileż biada wypowiedział pod ich adresem. Nazwał hipokryzję kwasem, bo hipokryzja może nas w sposób nieodwracalny odkształcić, sprawić, że nasze postrzeganie rzeczywistości będzie w sposób nieodwracalny zniekształcone. Dlatego Jezus ostrzega: strzeżcie się obłudy, strzeżcie się kwasu faryzeuszów. Obłuda to, to żrący kwas. Można przebaczyć to, że popełniamy błędy i że jesteśmy grzeszni, ale że godzimy się na wewnętrzne zakłamanie, że jesteśmy obłudni, że zaczynamy to akceptować. To jest nie do zaakceptowania przez Chrystusa. Obłuda wszystko psuje. Pascal powiedział, że człowiek tak naprawdę ma dwa życia. Jedno to jest to życie prawdziwe, a drugie to jest to życie wyobrażane przez siebie i przez innych. A my podejmujemy pewnie wiele wysiłków, by upiększyć nasze życie. My chcemy być dobrze postrzegani. Na to bardzo mocno zwracamy obecnie uwagę. Sami dbamy o to, co jest na zewnątrz, po to, by nas inni postrzegali w sposób taki, który sprawi, że poczujemy się zaakceptowani przez nich. Ale nie jesteśmy sobą. Popatrzcie, jak dzisiaj ludzie udają, wchodzą w jakieś role. Tak naprawdę są zabawni, żałośni. Termin hipokryzja tak naprawdę wiąże się z życiem teatralnym, z recytowaniem jakiejś roli na scenie. I hipokryta zamienia tak naprawdę swoje życie w odgrywanie pewnej roli na scenie. To jest robienie z życia teatru. Recytuje się jakąś rolę dla publiki, którą bardzo potrzebuje. Hipokryzja to, tak jak w teatrze, zakładanie masek, to pomniejszanie w sobie bycia osobą.
Po co? Po to, by stać się figurą, która jest dobrze postrzegana. Figurą zmyślonej opowieści, nieprawdziwej. Przestajemy być prawdziwi, wyskakujemy z życia i zaczynamy po prostu grać. Raniero Cantalamessa pięknie to niemalże w sposób taki poetycki yy, opisał, powiedział, że figura to nic innego jak zniekształcona osoba. Żyjemy w świecie figur, zniekształconych osób. Osoba ma oblicze, twarz, figura ma maskę. Osoba, mówi Cantalamessa, jest radykalną nagością. Figura to tylko szata. Osoba kocha autentyzm, dąży do tego, by dotknąć istoty rzeczy. Figura żywi się fikcją, artefaktami. Osoba, mówi Raniero, idzie za swoimi przekonaniami. Figura podąża za przygotowanym scenariuszem przez innych, którzy już ten scenariusz bardzo, bardzo precyzyjnie ułożyli w takich czy innych ideologiach, jak to sobie wczoraj powiedzieliśmy. Kochani, czasy, w których żyjemy, sprzyjają temu ruchowi od osoby ku figurze. To kartezjańskie myślę, więc jestem w naszych czasach zostało na nowo zreinterpretowane. Pokazuję się, więc jestem, bo żyjemy w epoce ludzi powierzchownych, dla których ważne jest show. To jest epoka show. Ważne jest to, co pokażę o sobie. I ci, którzy od dawna nie przyglądali się w, w pełnych miłości oczach Ojca Niebieskiego w izdebce swojego serca, będą skazani na to, by się przeglądać w oczach innych przypadkowych ludzi i będą skazani pewnie na wiele różnych cierpień, bo wielu nas różnie może oceniać. My nie będziemy ani najpiękniejsi, ani najmądrzejsi, ani najgłupsi, ani najbrzydsi. Jesteśmy po prostu sobą. I to odkrywamy, gdy wpatrujemy się w te oczy, które nas bardzo kochają i mobilizują do rozwoju, które mówią nam o tym, co jest dobre i złe w naszym życiu i co zrobić, by, by zła unikać i iść za dobrem. Jeśli unikamy tych miłujących oczu, będziemy po prostu przeglądali się w oczach tych, którzy będą nam mówili, jak żyć, jak zdobyć ich sympatię, jak znowu yy, zarobić na nowe jakieś lajki. Yy, my chcemy być jak król Julian z tej kreskówki. Ciągle chcemy być wielbieni, wielbcie mnie. Kochani, obłuda jest niebezpieczna tak naprawdę, bo ona uderza w fundamenty duchowości, ona uderza w pierwsze przykazanie. Yy, nie będziesz miał bogów cudzych obok mnie. Ktoś, kto godzi się na obłudę, jest człowiekiem, który zdetronizował Boga. Ten Bóg już na pewno nie jest kimś najważniejszym w jego życiu. On jest kimś być może na drugim albo jeszcze dalszym planie. Na pierwszym miejscu obłudnik stawia samego siebie przede wszystkim. Ewentualnie publiczność, która ma go podziwiać. Podziwiajcie mnie. Jego widzenie rzeczywistości jest po prostu zniekształcone, bo odrzuca Pana, który patrzy w serce.
Jak czytamy w Księdze Samuela. A sam dołącza do tych, którzy patrzą na to, co jest tylko widoczne dla oczu. Show się liczy. Papież Franciszek napisał bardzo ciekawą książkę, zanim go wybrano na stolicę Piotrową, o zepsuciu. I napisał w niej, że hipokryzja właśnie idzie w parze z tym, co się nazywa korupcją, zepsuciem, deprawacją. To jest w książce, która ma zresztą tytuł Zepsucie i grzech, papież napisał, że grzesznik tak, zepsucie nie. Grzesznika można zaakceptować, bo my wszyscy jesteśmy grzesznikami i grzesznik to człowiek, który jednak jeszcze ma sumienie. On wie, że zgrzeszył. Bije się w piersi wtedy, kiedy zaboli go grzech. Yy, posiada sumienie. Jest świadomy swych słabości. Nie wchodzi w dobrowolne samozakłamanie. I grzech można wybaczyć i nawet Pan Bóg bardzo chętnie nam grzechy wybacza wtedy, kiedy przychodzimy do Niego jak dzieci, do Ojca i patrzymy Mu w oczy. I gdyby dajemy Mu to wszystko, co nas, co nas boli. Odchodzimy piękni, święci, oczyszczeni. W naszych oczach jest odblask Jego spojrzenia. Ale serce skorumpowane, serce skorumpowane i zepsute po prostu nie chce przebaczenia. Człowiek zdeprawowany nawet nie oczekuje żadnej łaski. On w to nie wierzy. Dla niego to jest bzdura. Śmiać się będzie z tych wszystkich, którzy w ten sposób traktują swoje życie, że jednak wierzą, że jednak nie z nicości do nicości wędrują, ale z miłości do miłości, z tego, który jest sensem i nada sens naszemu życiu, by kiedyś każdy z nas mógł się w nim zadomowić w wewnętrznym życiu Trójcy Przenajświętszej. Taki człowiek, który ma zdeprawowane serce, po prostu w to nie wierzy, nie ma żadnych ideałów, bo zepsucie niszczy jak kwas te wszystkie ideały. Temu człowiekowi zostaje tylko takie cyniczne bardzo podejście do życia i taka nieustanna kalkulacja. Liczy się tylko to, co w jego mniemaniu zgodne jest z jego interesem. To też dotyczy relacji do innych ludzi. Skorumpowany człowiek nie będzie posiadał przyjaciół, on będzie tylko dążył do tego, by mieć wspólników, bo wspólników trzeba mieć również wtedy, kiedy się grzeszy. Potrzebny jest wspólnik, wspólniczka na przykład, żeby zdecydować się na rozwód, szukając swojego szczęścia, nie patrząc na nieszczęście tych, dla których właściwie cały świat się rozchwiał, na nieszczęście dzieci, które się zostawia. Potrzebujemy wspólników również w czynieniu zła. Wspólnicy są potrzebni, bo, bo pomagają różne bariery przełamać, na przykład barierę wstydu. Wstyd jest tym strażnikiem, który, który pilnuje sfery intymnej. Sprawia, że chcemy jednak być ludźmi przyzwoitymi, z innymi, ze wspólnikami. Łatwiej te bariery po prostu niestety pokonywać. Deprawacji nie przebacza się. Deprawację się po prostu leczy. Skorumpowanym sercem trzeba wstrząsnąć, aby zachciało się nawrócić. Runner. Lubię tę opowieść.
On, mówiąc o duchowości serca, podzielił się takim wspomnieniem z czasów wojny, kiedy to ludzie kryli się w piwnicach i podczas bombardowania zdarzyło się, że sporo ludzi w ogromnej piwnicy było zasypanych w gruzach. Ciemna piwnica i właściwie brak nadziei na wyjście z tej zagruzowanej piwnicy. I oni, niektórzy wątpili i sądzili, że w tej piwnicy po prostu trzeba czekać na śmierć, słuchając jęku rannych, potykając się o ciała tych, którzy już wyzionęli ducha. Ale byli tacy, którzy rękami do krwi zdzierając paznokcie, usiłowali coś zrobić z tymi gruzami. To było takie beznadziejne, ale jednak mieli szczęście. Coś tam się przesypało, obsunęło i przez maleńką szczelinę zobaczyli taki promień światła. Oni o mały włos nie oszaleli z radości. Oglądali swoje dłonie w tym świetle, a jednak jest dla nas świat poza piwniczką. Kochani, człowiek, który pozwoli skorumpować swoje serce, ma serce zagruzowane. Tam nie ma światła łaski. On wierzy tylko, że doczesność, beznadziejna doczesność jest czekaniem na śmierć, które można sobie umilić, znieczulając to czekanie albo po prostu wykorzystając tę chwilę na pseudo radości. A jednak nie jesteśmy tak naprawdę przeznaczeni, by w tej zagruzowanej piwniczce czekać na śmierć. Jesteśmy tutaj, by uwierzyć w to, że można z tej piwniczki się wydostać, że światło może do nas, do tego serca, nawet gdyby było bardzo zagruzowane, może się przedostać. Ja mam takie naprawdę dobre wspomnienia z czasów jeszcze, kiedy miałem szczęście pełnić rolę ojca duchownego i wówczas w Pelplinie jakiś tam czas posługiwałem w rekolekcjach ewangelizacyjnych dla osób uzależnionych. Piękne rekolekcje. Na te rekolekcje przyjeżdżali ludzie, którzy bardzo często boleśnie spadli na dno z tym gruzem w sercu. I to tak zabolało, że gdy przyjeżdżali, oni mówili, już koniec świrowania. Jestem chory na samookłamywanie się. To jest mój problem. To jest zasadniczy problem ludzi, którzy na zewnątrz chcą tak naprawdę dopatrzeć się przyczyny swoich nieszczęść. We mnie jest przyczyna. I muszę siebie zmienić. I lekarstwem na uzdrowienie mojego zdeprawowanego serca jest po prostu prawda. Mam być prawdziwy. Prawda to jest antybiotyk na obłudę. I to pragnienie bycia prawdziwym sprawia, że się cuda działy. Tam byli ludzie, którzy odnosili zwycięstwo. Może, może rzeczywiście to było okupione wielkim wysiłkiem, może nie wszyscy, nawet mniejszość. Ale ci ludzie z miejsca potrafili zdekodować każdy przejaw zakłamania tych wszystkich, którzy jeszcze nie dojrzeli do tego, by sobie uświadomić, że są chorzy na samo zakłamanie.
Piękna atmosfera była na tych rekolekcjach, bo one się rozpoczynały od takiego wieczoru, kiedy każdy po prostu mówił, po co tu przyjechał. Dla mnie to były też dobre przeżycia, bo specjalnie tam wprowadzałem kleryków, a więc osoby, które przecież mają docelowo być kapłanami. I ci klerycy byli zakłopotani tą sytuacją, bo tam ludzie otwierali swoje serca i gdy oni również mieli się podzielić świadectwem, bardzo często mieli po prostu problem. Zaczęli wpadać w kaznodziejstwo, mówili, kochani, trzeba by nam, a tu nie. Tutaj trzeba żywe serce pokazać. I właśnie o to chodzi w duchowości. Przecież tu nie przychodzimy na rekolekcje, żeby słuchać jakiejś poezji, ale żeby poczuć, że takie wielkie pragnienia być jakimś autentycznym, prawdziwym, powiedzieć sobie koniec zakłamania. Z tym problemem muszę się w tym Wielkim Poście rzeczywiście od razu rozprawić. Jezus kochał prawdę. Jezus bronił prawdę. Jezus tak na, nazwał siebie prawdą. Ja jestem prawdą. To jest, to jest imię Boga wcielonego. Boga, który mówi, że tylko przez prawdę dojdziemy do tego, by uleczyć to wszystko, co chore jest w nas z powodu obłudy, z, tego, z powodu kwasu hipokryzji. Jezus był wierny szczerości i kochał ludzi szczerych. Po ludzku poniósł porażkę. To ważne, by w nas zrodziło się takie pragnienie otwarcia na prawdę. Byśmy byli ludźmi, w których nie ma zakłamania. Byśmy zapragnęli być ludźmi szczerymi. Byśmy innym i sami sobie umieli spojrzeć w oczy. Bo tak jest właśnie Kościół. Kościół jest dla ludzi z krwi i kości, dla grzeszników, ale dla grzeszników pokornych. Do Kościoła mogą wejść młodzi, tak jak zresztą to czynili. Jesteśmy u siebie, tak skandowali i dobrze mówili, tylko zapomnieli. U siebie w Kościele jest ten, kto powie sobie koniec udawania, koniec samookłamywania. Jezu, Ty tak mnie ukochałeś, że zawisłeś na krzyżu. Niech ta krew spłynie na moje serce, niech mnie obmyje, ja jestem tak bardzo poraniony. Jezus nas przygarnie do siebie. Jezus czeka na takich ludzi. On pragnie naszej szczerości. On nas chce wyrwać z tych szponów demonicznych ide- ideologii i, zapra- i pragnie, by w nas zrodziło się, yy, zrodziła się taka tęsknota, by zrezygnować z samookłamywania siebie. Yy, Ludzie sumienia to rzeczywiście szczęściarze, o których wczoraj mówiliśmy, tutaj przywoływałem yy, tych, którzy współtworzyli historię Kościoła Chełmińskiego, Pelplińskiego yy, i tych wielkich, którzy wpłynęli na historię Kościoła po wojnie. Dzisiaj na koniec naszego spotkania w tym pokoiku chciałbym jeszcze tutaj przywołać niezłomnych.
To dobrze, że o nich zaczęliśmy mówić, bo ich struktury zła skazały na zapomnienie. Oni zasługują na to, by o nich pamiętać. Na pewno takim symbolem niezłomnych żołnierzy, patriotów, którzy rzeczywiście i Boga kochali, i ojczyznę, był rotmistrz Witold Pilecki. On reprezentuje całe rzesze tych wszystkich, którzy byli tacy jak on. Yy, może nie tak barwne historie przeżywali, ale te same wartości ich łączyły. Chciałem tutaj na koniec przywołać panią Lidię Lwow-Eberle. To była Rosjanka, arystokratka, która zamieszkała w Polsce i Polskę ukochała i mówiła, że z czasem coraz bardziej Polką się stała. Później pielęgnowała pamięć niezłomnych. Ona umarła niedawno, właśnie w tym roku, piątego stycznia. Warto takich ludzi przywoływać. Ludzi sumienia. Oni nie byli figurami, ale to byli ci, którzy chcieli być sobą, prawdziwi. To były wspaniałe osobowości. Pozostali do końca sobą. Ich postawa niech będzie dla nas po prostu światłem w tych trudnych czasach. A na koniec może modlitwa. Niech to modlitwa będzie Psalm sto trzydziesty dziewiąty, który jest swoistym egzorcyzmem na wszelkie formy zakłamania, hipokryzji. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję, z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę. I znasz wszystkie moje drogi. Zanim słowo znajdzie się na moim języku, Ty, Panie, już je znasz w całości. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze, utkałeś mnie w łonie mej matki. Przenikasz mnie, Boże, i poznaj moje serce. Doświadcz mnie i poznaj moje myśli. I zobacz, czy idę drogą nieprawą, a prowadź mnie drogą odwieczną. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.